Siemanko widzowie, to jest trzeci już odcinek, o ja, ale fajerwerki! To jest już trzeci odcinek z serii Spędź lato z Mały Budżet Team. Dzisiaj Tomo jak zwykle powie to co zwykle, czyli temat odcinka.
Nie możemy dotykać biomu grzybowego, trawiastego i śniegowego. Możemy tylko się poruszać po piasku i po budowli.
Tylko tutaj, tylko tu.
I po drewnie, i po...
Tu, tylko
Właśnie to powiedziałem, idioto.
Możemy się poruszać się po budowlach. I po wodzie.
To powiedziałem.
Dobra widzowie, będą pewnie cięcia, a tu przyspieszone tempo, bo nie chce mi się
Ale wiecie co, widzowie? Bo jestem w stegnie na plaży.
Zamknij się. Widzowie, przed chwilą nagrywaliśmy dwójkę.
Nie widzę cię tu.
I to tak dosłownie nagrywaliśmy dwójkę.
No tak, bo widzicie po levelu.
Jakieś 2 minuty temu. A ty jesteś w stegnie.
Wiem, bo jestem.
<laughs>
Robię mu super flikers. Dobra, zginął.
Ale urwał.
Dzięki moim super.
Piu!
Łatwo.
Łatwy hajs.
Ej, a potem można chodzić.
Sru! Ciu!
Germany.
Dobra widzowie, patrzcie, jestem taki OP. O kurde! Ratunku!
Ale jesteś OP. Dobra, zrobię mu super strikers. Ile on ma HP?
Latujcie. Ulatujcie! Kręcę się.
Dobra.
W ogóle co to jest za gówniana karuzela? Jak się na niej mam? O widzę, kręcę się.
Mario, Mario, kręci się.
Śmierdzi ci dupa przestarzałym główienkiem. Kurde! Od kiedy metalowa Kurde!
Stegnie. Metalowa kreatura. Ty metalową kreaturą. Bo wiecie, że led jest metalową kreaturą, bo led to led.
Let to flet.
<laughs> I czemu ty mówisz, że jesteś pro?
Ale masz aima z tego samochodu.
<laughs>
O typ tu jedzie, a ty co robisz?
Ja spamuję z tego auta. Spamowanie z auta. Mam tu chłopa przede mną. Jest tu gdzieś. Tu mam! Ratujcie!
Tuman!
Chodźcie tu.
Powoli tylko.
No do pompy. Please, please. Pompa, ammo do pompy. No kurde, daj ktoś ammo do pompy.
Nie dla psiaka,
Nie stać mnie.
Daj ktoś ammo do pompy.
Ja nie mam. Mam 10 tylko.
Nie mogę, muszę się
Halo, dajcie ammo do pompy.
Mam mało!
A ja więcej.
No to daj mi.
To daj.
Żartuję, tylko sześć.
O Boże, widzowie, wyobrażacie sobie, że to byłby dom Toma?
Tomo spocony.
Tomo spocony.
Spocony Tomo. Spocony Tomuś.
Nowy film spocony Tomo. Właśnie na 30. Na 31 subów jeszcze nie zrobiliśmy specjału.
Spocony Tomuś marihuana.
A to miał być, widzowie, film.
A jaki?
Na podstawie filmu, na podstawie gry, na podstawie filmu.
A ty chciałeś ten film zrobić.
No. Szaman już napisał scenariusz, ale film na podstawie gry, na podstawie filmu, na podstawie gry, no to nie do końca tak. Ej, w sumie no dosłownie to będzie film na podstawie gry, na podstawie filmu, na podstawie gry. Na podstawie kanału. Snajperka!
Jestem w aucie, to się liczy? Wyjadę?
Tak liczy. Led, właśnie dotknąłeś trawy.
Gdzie? Nie.
No to jest trawa.
Ja?
Zamknij się. Ja? Nie.
Ja?
Led.
Nie słyszałem nigdy.
Dobra, nie wiedziałem, nie da.
Ja nie, nie ja. Wszystko tylko nie ja. Ja tu najlepsza jestem. Najlepsza. Chodźcie!
Przegrałeś challenge, musisz wyjść z gry.
Zamknij się.
Zabiję ci kita.
Nie, walnąłem chłopowi snajpę za 300. Powiem. Cholera, ratunku!
Co to było?
Kto to powiedział? Ja!
Ratujcie.
Kto powiedział ja?
Gra na podstawie...
Ej, kto powiedział ja?
Ja! <laughs>
Ty powiedziałeś ja!
No nie mów mi, że umrzesz.
Ulecz!
Ulecz mnie! Ja odpływam! Jesteś okropny.
No to co?
All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative. I need
Pływaj.
Tylko tam jest wyjątek.
<laughs> Odpływam. <laughs> Jestem w stegnie.
Patrz jak...
Patrzcie, jak odżyłem. Wow! Pa.
Ale ja i tak tego nie zrobię. Nie będę właził na wszystko.
Jestem na kamieniu.
Ludzie chodzą.
Nie widzi.
Dobra, o dziwo muszę przyznać, że ta pompa jest nawet spoko. To jest najlepsze, że ja mam prawie cały fioletowy lód. Wiecie o tym, że my musimy spylać? Jakby to tu macie fioletowy itemek. Ja spylam do strefy. Nie. Sorry widzowie, ale w dalszej części filmu niestety się dźwięk nie nagrał. Dlatego po prostu...
Słodki Donat to on wchodzi cały czas na trzeciego.
Po prostu tu jeździliśmy autem, tak w sumie. I nic więcej. Zamknij się na rybek. I tu ten nic za bardzo nie robiliśmy, tu umarłem. Nas pokonali, tu miało być cięcie, ale nie będzie, bo tu... Bo jak widzicie, się dźwięk nie nagrał. Za bardzo nic ciekawego nie robiliśmy.
Bananek tylko zabiera kile. On żadnych sam killów nie zrobi. Tylko zabiera.
Nic się za bardzo ciekawego nie działo tak ogólnikowo, widzowie, dlatego no. No i tu już był koniec. No, to tyle.